Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś dotarła do mnie kolejna paczka, tym razem z Niemiec, a w środku znajdziemy grę Raiden trzy Mikado Maniax Deluxe Edition. Jest to wersja na PlayStation pięć. Tutaj mam taką ulotkę, skąd zamawiałem. Spodziewajcie się wkrótce prezentacji oraz recenzji gry na kanale. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Do następnego filmu.